Siemanko dresiarze, z tej strony Dawid. Dzisiaj startujemy z serią e, z futa, a zaczniemy od kupywania paczek, tego co lubicie najbardziej. Także zaczynamy. Jak zawsze jestem przeziębiony, ale to nic. Okej, lecimy. Mam dwa siedemset pięćdziesiąt. Na początku i pierwsza paczka. Modric. Nie, Kovacic, kur... Szkoda, ale fajnie, myślałem, że Modric. Zobaczmy, coś ciekawego tu jeszcze jest. Taka sobie, no myślałem, że Modric, gdyby byłby, gdyby byłby to Modric. Na paczka. Nic. No super, też pada. Więc już jestem pro. Nic. Lecimy dalej, kolejna paczka. I gówno. Kolejna paczka. Kolejne gówno, sprzedaj wszystko.
Dobra.
Kolejna paczka. O, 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 o. Włochy, Roma. Florencji. Florencji makaroni. Kolejna paczka. O, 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 bramkarz z Meksyku. Tak, tak. Ochoa. Ochoa. Lecimy z kolejną paczką.
Ocho.
Kurde, może kogoś dobrego w końcu trafię. Nie wiem, czy ktoś na polskim YouTubie trafił jeszcze Messiego, Ronaldo czy kogoś. O, ruski pomocnik z Zenitu. O tak, Smolnikow, Smolnikow, to jest właśnie to, na to czekałem, kurwa!
O, takiego Marco
Marco Reus jakby trafił, bym się ucieszył. <clears throat> Dobra, może w końcu, może w końcu, gówno w końcu! Gówno, sam, on jest sam.
O!
Albo Harry'ego Kane'a też bym bardzo chętnie przyjął. Ale zobaczymy. Gówno! Gówno! Bym przyjął. Lowem. Love.
Kolejna paczka. I kolejne gówno! Tak jest! Kolejna paczuszka. Co w niej będzie? Pewnie nic. Jeżeli podobał wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę. West Ham United. Antonio! Antonio! Kurwa, dlaczego? Jeżeli podoba wam się ten materiał, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy mam e, ciąć ten materiał tak jak teraz to widzicie, czy zostawić pełny. Środkowy obrońca z Anglii, z Aston Villa. Richards! No, Manchester City. Dobra, zostało mi osiemset pointsów. Czyli dzisiaj pewnie nic fajnego nie dropnie. Ale poczekajmy. Może teraz. Środkowy pomocnik z Anglii z Tottenhamu? Ali. Ali. Ali Bumae. Kolejna paczka. Stać mnie jeszcze na... Po tej na dwie. I, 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 i. Czy w końcu? Środkowy napastnik z Brazylii? I Rafael. Kurwa, myślałem, że... Neymar. Lecimy jeszcze trzy paczki. No może w końcu coś dropnie. Gówno dropnie. Dlaczego? Bueno. No to bueno to jest, ale chociaż kontrakt. O, jeszcze będzie mnie stać, żeby kupić dwie paczki premium za gold. I gówno. Ostatnia paczka za pointsy. Może teraz, może teraz, naprawdę. Już wiem, co czuli ci youtuberzy, którzy otwierali paczki. Gówno czuli! I teraz dwie paczki. Nie, jakie dwie? Trzy paczki za monety. O, o, środkowy napastnik z Meksyku. Nie, to Włochy. No! I to jest dobra karta! W końcu! O, jeszcze Nikolić! Nie, no Totti legenda. trzydzieści osiem tempa. Trochę słabo. No ale jest Totti. Nie, no jest Totti, jest impreza, wiadomo. Kolejna paczka. Nigeria. I City! Jest City!
Sprzedałem jakiegoś tam piłkarza, żeby kupić ostatnią paczkę.
Dobra.
I lecimy. Coś na zakończenie, coś takiego mocnego. Nie, to Rico, to Rico, dlaczego? Dzięki dresiarze za dzisiejszy odcinek. Fajnie, że chociaż tego Tottiego wylosowaliśmy.
Więcej.
Takich odcinków z FIFA openingów, to zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Fajnie, że chociaż ten Totti się nam trafił. A tak to, do zobaczenia i kolejne odcinki prawdopodobnie nagrane zostaną już w Anglii. Pozdro!